Halo, halo YouTube, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony oczywiście Darunia, zapraszam was na kolejny odcineczek, jakże z fajnego y, Overcooked'a. Cóż, myślę, że możemy sobie zacząć. O Jezus, no dobra, co będziemy robić? Zupki, tak? Dobra, pamiętajcie, że jestem, że jestem sam, tak? Jest aktualnie... Jest aktualnie siedemnasta czterdzieści cztery. Yy, co w ogóle za dzisiaj dzień jest? Czwartek, dwudziestego czwartego yy, listopada. Dobra, C T L, spacja. Dobra. Go. Nie to. To weź. To będzie hit, moi drodzy, wiecie? To będzie hit z tymi zupami. Ja wam godą, wiecie? Dobra, inaczej to będzie musiało być robione. Jeden robi cebulową, jeden robi tą. Bo tak to my się nie dorobimy. Dobra, bo i tak muszę iść dookoła. Dobra, zaraz. Ja chciałem iść z całą, no chyba jestem pogrzoty. Weź to. Dobra. Już wam mówię, że nie będzie szału z tym. Dobra. Pomidorowa znowu. Ja pierdzielę.
Dobra. Spokojnie, pomidorową zrobimy, tylko... Co za nie to... Pyk. Potem jest pieczarkowa, tak? Dobra. A jeszcze pieczarkową ewentualnie wydamy. Ale to ja nie wiem. No, pieczarkową ewentualnie. Ja nie wiem, że on po prostu... Dobra, niech się robi. Ja idę po talerz. Czemu to... Ja... Posuń się. Ja pierdzielę, bo to nie było na gazie. No chyba żart. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, masz. Ja robię dalej. siedemdziesiąt cztery. No jestem sam, no to wiecie. sto dwadzieścia, no to raczej nie. Nie, bo jestem sam, ja tutaj tego inaczej nie ogarnę póki co. <clears throat> Dobra, dawaj to. Pyk. Pyk, pyk. Niby wolna przestrzeń. I tylko patelnie. No dobra, zobaczymy. Aha! Dobra. Ja wiem, co to będzie za... Dobra, dawaj mięso. Dobra. Krój mięso. Wybierz sałatę. Weź się krój. Ja. Ale dobra, nie ma źle, bo tu jest też jedna patelnia. Więc w sumie jest spoko, dobra. Dobra, co tam jeszcze? Bułka. Aha, bułka jest tam weź, dobra. Ale co będzie potrzebne? Weź. O, będzie potrzebny pomidor. Dobra, to niech kroi. No. Krój to. Weź tą sałatę daj na bok. Dobra, i weź to, to zaraz.
Dobra, czekajcie. Pyk. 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 Bułka. Jezusie. Pyk. Pyk. Pyk, pyk. Pyk. Dobra, nara. Mm. Dobra, sałata. Dobra, na razie kroję. No na pewno nie. Mięso trzeba. Dobra, to działamy. No ale... Dobra, i pomidor. Pomidor, czyli pyk. I pyk, dobra. Pyk, pyk. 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 A czekaj, buła, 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 buła. Dobra. Dobra. Buła i tak to. Sałata jeszcze nie? Była. Tak, sałata. Pyk. Dobra, i te mięso. Dobra. Pyk. Dobra. Dobra. Dobra, mięso. Ja pierdzielę. Dobra, to weź to. I idź to oddaj. Pyk. Pyk. Dobra, nie jest źle tutaj, powiem wam szczerze. Wiecie? Nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Dobra, to niech tam stoi. Dobra. Sałata. Sałata. Mięso będzie potrzebne. Dobra. Talerze trzeba umyć. O Boże. Talerze trzeba umyć. Dobra. A. Dobra. Nie wierzę. Weź to. To. Tu. Tu. No nie wierzę. No ja. Co to było? Sałata. No super, nie? Ale... Nic to nie zrobię jak tam. Dobra, weź to daj. Ja pier... No chyba nie!
Czekajcie, bo chyba nam się uda się... No nie! Kurwa, mać, ty weź to krój. Weź to rzuć. Weź to. Pyk. Bułka tu. Ha, prawie! Kurczę no. Ej, byłoby na ten! Cholirka. Wiecie co? Ale zanim pojedziemy do, je, do jego, to spróbujemy jeszcze raz. Kurczę, brakło siedemdziesiąt dwa. Myślę, że jedno danie. No może dwa. Spróbujemy jeszcze raz, dobra? Spróbujemy. Jezus, o, bym się wkręcił teraz. Dobra. Ready? Go. Dobra. Pyk. O, jakie proste. Pyk, pyk. Dobra. Dobra, pyk. Robimy to inaczej. Pyk, pyk. Pyk. Dawaj, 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 dawaj na tą górę, dobra. Pyk. Pyk. E. Nie, jak się rzucało? Spacja. E, spacja. No. Pyk. Dobra, spacja. Dobra. Pyk. Bułka. I sałata. A, i sałata. No dobra, czekaj. Sałata, tak, dobra. No to ja, ja nie będę tego trzymał, tylko idę po prostu na górę. Ja pierdzielę, no dobra. Ale mamy zamówienie gotowe, dobra. Kolejne to jest mięso i to, do, mięso i buła, dobra. Mięso i buła, kolejne jest sałata. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, nie ma co. Dobra, pyk. Pyk. Poczekajcie, na spokojnie, wy-, na spokojnie wydamy. Posuń się, gościu. Bo to jest mięso i... Mięso i buła. O Jezus, czekajcie. Daj tak. Daj to, to, to. Dobra, damy już takie. Pyk. Cholipka. Nie, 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 nie. Nie wierzę po prostu w to. Dobra, posuń się. Posuń się, bo mięso mi jest potrzebne. C T L.
Nie no, już po prostu to, to po prostu w tą grę nie wierzę. Chyba dawaj to. Bum. Dobra, buła. Co tu jest? Mięso pokrojone, nie ogarnięte jeszcze, tak? Dobra, jest jedno. Buła. Talerz. Dobra, on tutaj musi stać, bo... E, dobra, ty możesz dalej ciąć, e, ciąć, kroić, no bo co zrobię? Nic innego. Dobra. Ma dwa dania na pewno wydam. Pyk. Dobra. Pyk. Dobra, co tam jest e, potrzebne? Sałat. Dobra, jest potrzebne to. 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 Pyk. Dobra, teraz mięso i ten, dobra. Mięso. Dobra. Co jeszcze? Sałata zrobimy. Ja pierdoczę, bo to trzeba umyć. Jeszcze. Nie, spadłem! Kurwa, spadłem! Nie, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Uuu. Ale nie mam talerza. Fuck. Sake. C T L myj. Ja pierdzielę, buła. To. To. Kurczaczki! No nie! Jeszcze raz. Do trzech razy sztuka. Dobra? <laughs> I tam kręciłem się, wiecie? Dobra, go. E, mięso. I robimy tak. Pyk, pyk. Ty zrobisz tak. Buła, pyk. Buła, pyk. Buła, pyk. Dobra. No niech już będą te buły. Dobra, smaż te mięso. Ty krój sałatę. Dobra. Ty krój sałatę. Ty krój mięso. Już nie będzie tam stał pół wieku przecież. Pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk.
A. Przepraszam. Dobra. Kolejna jest sałata i ten, dobra. Ja. Dobra. Dobra, to jest gotowe, tylko ten, dobra, mięso. Nie, do, tak. Dobra, mięso. Ale weź to i krój to. Nie wierzę, sam gubię przyciski, wiecie co, moi drodzy? To przecież to jest chyba żart. No dawaj, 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 dawaj. Pyk. Dobra, nara. Daj mi talerz tutaj. Dobra. Nie to. Sałata. Pyk. Dobra, przecież ty nie będziesz tutaj stał. Mięso będzie potrzebne na pewno. Dobra. To ale fajna była, nie? Ej, ale daj wejść ta buła. Dobra, to. Dobra, weź to. Jeszcze to jeszcze z pomidorem. Pyk. Dobra, teraz tak robimy. Pyk. Pyk. Czy co, bo ja to urobię tam. Pyk. Dobra. Dobra, pomidora, pyk. Pyk. Ma ty weź talerz. Pyk. Przepraszam. Dobra, to ty krój. Ty weź, weź to. Tu. Buła jeszcze. Buła, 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 buła. Cholipka. Zaczychaj pomidor. No nie! Kur... Nie! Nie! Po prostu w to nie wierzę, no nie! Dobra, miesza o to. Dawaj, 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 dawaj. Mamy stówę! Aleluja! To było ile potrzeba? dziewięćdziesiąt chyba, nie?
Dobra, sobie wezmę, żeby coś już robiło to też. No i tyle. Jest! Mamy trzy? Mamy trzy, nie? Jest! Ha! Super! Dobra, to lecimy do pana. Co tam będzie tam? Ujajaja, ujajaja, nie? <laughs> No dobra.
O ye ya do yo ma ye ya wo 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 ye ma ho ye ya ye me o wo ye ma ye ya o bo ye ya no o ye ya do yo ma ye ya wo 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 ye ma ho ye ya ye me o wo ye ma ye ya o bo ye ya no o ye ya do yo ma ye ya.
Dobra. To idziemy. Teraz co? Teraz tam. To jedziemy. Czemu tutaj tylko jedną zdobyłem, przepraszam? Aha, bo tu było to przesuwanie. Dobra. No też pewnie to będziemy musieli zrobić. Będziemy musieli obczaić to. dziesięć. Dobra, na razie mamy to. O nie, to jest te głupie. Serio? To tutaj musimy chociaż na pięćdziesiąt. pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt na trzy, no. Jakby był z kimś, to może, ale sam? Sam to nie. Ostatnio jak nagrałem sam, wyszło mi osiem odcinków. Zobaczymy teraz. <laughs> Ale myślę, że chcę to, to do końca trochę zrobić. Więc myślę, że może wyjdzie trochę więcej jednak, nie? Która to w ogóle jest? osiemnasta trzy, dobra, to myślę, że to spróbujemy i będziemy kończyć, wiecie? No, już jest dwadzieścia minut, więc... Co jest? Aha, bo ja nie, nie kliknąłem. Boże, ja czekam, aż jak się to załaduje. No dobra. Eee, dobra, mnie.
Dobra. Dobra, mamy to, to, to. Potem będzie zaś mięso, dobra. Będziemy z mięsem, no. Myślę, że zrobimy teraz taki hardcore trochę. No, pyk. Pyk, pyk, pyk. Dobra, ja tutaj porobię dalej. Pomidora teraz. Też. Ale w sumie ja tak robię. Mogę wziąć bułę. Nie bierze dań. Tu. Ej, bo ja potrzebuję. Potrzebuję to. Bum. Dobra. Bum. Bum. Nie tak, tak. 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 Dobra. Tutaj co? No dalej możemy kroić, no bo co zrobię? Poszło. Nie mam tego. Nie mam mięsa, więc... A nie było stówę na, na, na zaliczenie, nie?
Mówię, no tylko tak mogłem zrobić. A tam było osiemdziesiąt na, na gwiazdkę? Jest, tak! osiemdziesiąt było na gwiazdkę. O, o kurczę, powiem wam, że no. Emocje są, są. Dobra, sobie zobaczymy, ile potrzeba tutaj. Mamy osiemnaście, tutaj dwanaście. Co tu jest do zrobienia, powiedz mi? Dobra, spróbujemy jeszcze to. Dobra? Spróbujemy to i będziemy kończyć już, dobra? <laughs> Aha! Ja już wiem. Dobra. A gdzie to jest? Tu. Tu są myszy złodzieje. Trzeba dać pozór. Ja pierdzielę, to tutaj sobie tak nie ułatwię. Dobra. Dawaj też. Ja pierdziupa. Nie, tu jest. Dobra. Nie ma, idź mnie stąd. Bo nie wiem, nie może nic stać długo. Dobra, krój. Ej, ale weź to. Krój to. Weź to, bo zaraz myszka się by, by pojawiła. Dobra, i ty stoisz i pilnujesz gara. Co tu jest? Pomidorowa, to z drugiej strony. Pomidorowa to z drugiej strony. Pyk. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Dziękuję. Dobra. Dobra. Pyk, pyk. Tak trzeba robić, bo inaczej nie ma szans. Pamiętajcie, że z-, ze złodziejem nie wygracie. Same te zupy. Dobra. Teraz tą cebulową. Moim zdaniem ta cebulowa mogłaby trochę szybciej dochodzić. Moim zdaniem. Dobra. Ja cztery garki, no. pięćdziesiąt cztery. No, dobra. Pyk. Pyk. Cały czas są te, te cebulowe, kurcze.
Myślę, że tylko tą zrobimy. No nie wiem, czy mi się uda się jeszcze jedną zupę zrobić. Oj, ciężko będzie, ciężko. Ej. Zło... Nie bawię się, złodziej! Kurde! Oh. Kurczę, no, no nie wydam tego, będziemy mieli minus. O, lipka. Także tutaj też jest cebula, no jasne. Pięknie, pięćdziesiąt cztery. Nie uda mi się tej drugiej zrobić, nie uda mi się, nie ma opcji. Kurwa! Nie! Ach. No nic, trudno. Ja zapomniałem, że ten garnek był wsadzony. sześćdziesiąt był... Nie. Ile było na drugim? Aha, Next Star dziewięćdziesiąt. pięćdziesiąt cztery, no. Ciężko, ciężko, powiem wam, ciężko. No dobra, trudno, moi drodzy. Będziemy kończyć na dzisiaj. Ja mam nadzieję, że ten jakże zacny odcineczek wam się podobał. Cóż, mam nadzieję, że... Aha, taśmociągiem wszystko. No to będzie ciekawie. To taśmociąg sobie zostawimy sobie na kolejny odcinek, a za ten odcineczek wam serdecznie bardzo, bardzo dziękuję. Cóż, mam nadzieję, że się podobało. I cóż, słyszymy się za tydzień w kolejnym. Tak więc cóż, standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, mile widziane. Pozdrawiam was Darunia, więc się trzymajcie. No i cześć, do zobaczenia za, te, za tydzień w kolejnym odcinku, także pa pa!